Hej, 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 siema wszystkich, witam was w R Y S I U w Amnezji Mroczny Obłęd w części ósmej. Witam, witam serdecznie i zapraszam do obejrzenia horror gry, jakim jest Amnezja. To już ósma część. Uuu, hu, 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 będzie się działo. Ostatnio skończyłem na zajebaniu mnie w jakimś miejscu przez jakiegoś zjebanego potworka. Gdzie ja kurwa jestem? Mhm. Jestem w lochach, faktycznie. I mam kurwa, mam mało oleju. Faktycznie, fajnie. Fajnie. What the fuck? Okej. U, gdzie jestem? Tu jeszcze nie byłem.
fourth of August, eighteen thirty-nine. The nightmares woke me in the early morning, and for a moment I forgot where I was. Short as we drank our tea, Alexander began to tell me what he knew. It seems like the orb I found casts a long and dark shadow.
Okej. Kurwa, ta fabuła w Amnezji jest naprawdę niesamowita. W kuchni. To co ja tu mogę zrobić, kurwa? Niby. O, to mi się przyda. Olej dla mnie nie ma. Co my tutaj mamy? Au! What? Zadanie jakieś. W kuchni stoi beczka wypełniona kwasem. Fajnie! Teraz to mi wszystko wyjaśniło. Oto. Ej, kurwa, kto tam krzyczy? Pojebało, pojebało, pojebało. Czyli kurwa coś potrzebuje tego kwasu, by to napełnić pewnie. Jak zwykle, genialny jesteś, Ichu. Brawo, bystrzaka z ciebie. No ja tego kurwa jak zwykle nie mam, tak? I mam to kurwa znaleźć, tak? Beka. Proszę. O, ja sobie to przebiegnę najlepiej. Dzień dobry, pani potworze? Nie. Gdzie by to kurwa mogło być? To jest coś, co ja potrzebuję. Nie kurwa jakiś, nie wiem, słoik albo co?
Tam kurwa już byłem parę razy i chuja w dupy. No, no nie ma innego przejścia, trzeba iść tak, tak. Magazyn. Kurwa, w tym magazynie też byłem chyba setki razy. Magazyn. Przecież kurwa byłem tu chyba z trzysta razy. I chuj. Ty, to są jakieś schody. Albo nie byłem? Halo? Dobra, co my tu mamy? O! Szklany słoik. No, no to się chyba nam nada. No i kurwa, szybko znaleziono, łatwo poszło. Dobra, fajnie. Czekaj, zejdę z tego. O, Oliwia, krzesiwo. Pięknie, żyć nie umierać, jak to się mówi, nie? Żyć nie umierać. To tyle. No to wracamy chyba do kuchni, tak? Co to kurwa było? Halo? No, co to oleju? I spierdalam stąd. Wow. Aha, mop, fajnie. No teraz to podziękuję. Eee. Kurwa te... No, jeszcze tu wejdzie, to już w ogóle... Cacy. Dobra, mnie to kurwa nie ma. Myślicie, że trafi na mnie? Ej, dobra, muzyczka się skończyła. No. Shutting fucking up te głosy, tak? Zamknąć pyski. Dobra, co tu mamy? To jest doskonałym... A to jest to z drugiej strony. A, to fajnie. Tego nie potrzebuję. Dobra. Fajnie, że tu głos... grasują potwory. Dobra, spierdalamy tej kuchni, kurwa. Kuchnia to.
Jak jeszcze raz się nadzieję na tego moba, co mi ostatnio w tamtym odcinku wyskoczył tutaj, to się zdenerwuję. To się kurwa zdenerwuję. Ta gra jest przechuj straszna, przechuj. Gorsza niż Outlast, powiem wam szczerze. O, oj, fajnie, że tego nie zauważyłem. What the fuck? Muzyka wróciła. No. No, on to spierdala te drzwi. No nie. Beka z was. O, chyba sobie poszedł. O, dalej. Okej, co teraz, kurwa? Dobra, chuj, długa. Nie wiem gdzie, ale kurwa długa. Czekaj, czekaj. Co teraz, kurwa? Ostatnio pamiętam, że gdzieś tu była kłódka ze słabym, kurwa, tym trzeba było zjebać to, ale... Gdzie ona, kurwa, była? Beka. What? Nie, nie, nie. O, chyba tam. Dobra. What? What the fuck? O kurwa. O kurwa. Co, nie widzi mnie? No, jak chuj, że ślepy nie jesteś. Uff, przeszliśmy lochy. Uff, to jest cysterna, która o wiele lepiej brzmi. A pewnie jest jeszcze gorsza.
Okej, guys, sorry, muszę wam coś powiedzieć, bo nagrałem już do końca ten odcinek. Ogółem zrobiłem to tak, że nagrałem to wczoraj. I dzisiaj chciałem zmontować filmik, ale niechcący usunąłem nagranie, wideo, jak kontynuowałem grę i postanowiłem się cofnąć, zrobić to jeszcze raz. I to już ogólnie easy, spokojnie, no nikt nie potrwa długo. O, gadu gadu.
So you used the drainage sewers as a means of transport?
Ponieważ idziemy tylko do sterowni, czyli musimy tą drabinę zdjąć na dół i będzie git.
Yes, they were built to divert water from an underground spring and are quite spacious.
Okej.
It seemed only natural to incorporate it into the overall structure.
Aha, zacięte. Czyli trzeba naoliwić i gdzieś tu był kurwa olej.
But we won't be using it.
Not today.
Okej.
The flow is seasonal, and when the spring runs dry, the damp tunnels produce a rather poisonous type of fungi.
Sorry za to, ale w ogóle ja zamiast wrzucić filmik wziąłem niechcący usuń. Ale będzie chyba git. Przepraszam was za to.
There is an antidote, of course, but we won't be bothering with it today.
Dobra, idziemy po olej.
Come, this way instead. We're almost there.
Okej. Dobra, fajne wspomnienie. To też działa, ale ta gówniana rura to brakuje i trzeba będzie dobra. Jep. Ostatnio jak to robiłem, to myślałem nad tym dziesięć minut. <laughs> Jak to zrobić w ogóle? Ale git. Jej, udało się. Sun fun mega, zajebiście. Okej. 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 Dziękuję wszystkim. No okej. Udało się. Sorry, że tak wyszło tak dziwnie. A, to było to zepsute, a to działało. Wow, mościk. Sorry, że tak to wyszło, no ale kurwa. No głupi jestem, wiem. No przepraszam. A dużo was nie ominie, bo na tym już kończę ten odcinek. Sterownia. No tylko tu doszłem, nie? No spokojnie. Okej, spoko, dzięki za obejrzenie. I czekajcie na kolejny. Yo!